Się nagrywa się chyba.
Jesteśmy...
Jesteśmy znów, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Hello?
Tak, i dzisiaj e, już nie będzie listu do Rzymian.
Już się skończył.
Już go, już go było dość i więcej go nie ma. Mm.
Nie ma go więcej, bo więcej go nie ma.
Tak, ale
To jest przekonywujący argument.
coś takiego. Ale też y, nie pójdziemy po kolei. W sensie takiej kolei, y, która jest y, w Biblii. Bo tam później są listy do Koryntian.
Dwa.
Dwa. Aż dwa. Ale one się doczekają na swoją kolej i pójdziemy dzisiaj do listu do Galatów.
Wspominany już przy liście do Rzymian.
Tak jest. Przy okazji też świętego Piotra było wspominane. Przewijał się gdzieś tak, no to
No to go teraz bierzemy
tak, w obróbkę.
w obróbkę.
Tak, list do Galatów. Pytanie, do których Galatów?
No właśnie, bo to prowincja Galacja. Jeśli mówimy o, o tej właściwej Galacji, no to te północne rejony rzymskiej prowincji.
Tak.
I no właśnie, są dwie koncepcje, do kogo święty Paweł pisał ten list.
Tak, chodź.
Jedna koncepcja to?
Właśnie, że do północnych. I ta jest raczej bardziej obowiązująca.
Dokładnie.
Znaczy jest bardziej prawdopodobna nawet. Tam północna to jest, o, tam gdzie jest Ankara.
Tak.
Choćby. Tak, to to jest ta Galacja północna właśnie.
Mhm.
I jest też, no, koncepcja, że uwaga, jak jest północna, to i jest południowa. Tak samo.
Południe. A.
Południe, trochę niżej niż północ. Tak, więc yy, prawdopodobnie ten Paweł napisał ten list yy, około roku pięćdziesiątego siódmego, jeśli pisał do tych północnych, a tego się będziemy trzymać w gruncie rzeczy.
Tak, gdzieś albo z Efezu, albo z Macedonii.
Tak. Grunt, że pisał do wspólnoty, którą zapoznał w bardzo dziwny sposób, znaczy dziwny. Bóg z czegoś, co było dosyć trudne, wyprowadził też dobro, bo po prostu Paweł zachorował.
Tak, i to prawdopodobnie na oczy.
Tak, i bo też tam pisze, tak, o tym wydłubaniu sobie, że gdybyście mogli, byście mi oddali swoje oczy.
Tak, że... Tak, że poświadczam to, że gdybyście tak, tak, tak.
Tak, więc Paweł, Paweł pisze do takiej gminy, która jest dosyć, yy, yy, no, z jednej strony poznana w chorobie, z drugiej strony właśnie chyba dosyć dobrze zatrybiło.
Tak, za pierwszym razem od razu tam Paweł, no właśnie, jako chory wykorzystał tę sytuację i głosił, można by powiedzieć,
Że, że... Tak.
Po ciemaku. <laughs>
Tak, będąc w chorobie. Także dobrze, że tak to złapało. No ale co, co nie znaczy, że chociaż gminę lubił widocznie, to i tak ten list jest dosyć takim listem oficjalnym, bo się zdarzyło, że no, Kościół był młody i były różne koncepcje, tak jeszcze czy tutaj poganie mają przyjmować obrzezanie, czy nie, chociaż to już jest pisany list po tak zwanym Soborze Jerozolimskim, tak, ale cały czas, jak wiadomo, no, są zwolennicy bardziej takiej drogi, byśmy powiedzieli, wiernej jeszcze judaizmowi, są zwolennicy takiego, mm, takiego nowego spojrzenia, co zresztą Paweł już od razu w samym starcie listu tak samo daje do zrozumienia.
Mm. Tak.
Chodziło o to, że po prostu przyszli do tej gminy ludzie, którzy no, mówili Galatom, że wy źle wierzycie, a w ogóle Paweł to, to kto to jest, tak? On nie jest za bardzo tutaj, no tak, bo nie jest, jest jednym z tych apostołów, których powołał Jezus w sposób taki bardzo bezpośredni, tak?
Nie jest prawowierny, no.
I, I kiedy sięgamy już nawet do samego listu, to widzimy, że tutaj Paweł nie bawi się w jakieś takie wielkie wstępy i serdeczności, tylko od razu zaczyna: Paweł, apostoł nie z ludzkiego ustanowienia czy zlecenia, lecz z ustanowienia Jezusa Chrystusa i Boga Ojca, który go wskrzesił z martwych. Tak,
I od początku ustala kurka wszystkich tak jak trzeba. Ustala całą sytuację tak jak trzeba.
tak, więc no od razu mówi, tak, że to, że nie jest może tak powołany w Jerozolimie, to nie znaczy, że nie jest ważnym człowiekiem jako apostoł też. Tak? Bardzo mocno to podkreśla, że właśnie mało tego, nie tylko, że z ludzkiego ustanowienia, ale też w liście podkreśla, że nikt jakby jemu nie głosił Ewangelii, ani nie jest też z powołania człowieka.
Dokładnie.
Tak nawet...
Nie głosił mi jej żaden człowiek Ewangelii, tylko sam Jezus Chrystus.
Tak jest, mało tego i nikt mnie inny nie powołał, tak, żaden z apostołów mnie nie powołał, czy nie byłem uczniem któregoś z apostołów, tylko sam Jezus mnie wybrał. Co też no, gra w tym liście, tak? I kiedy, kiedy już przechodzimy do szóstego wersetu, to Paweł też od razu zaczyna właśnie z takiej mocnej, mocnego uderzenia, tak, że nie nadziwić się nie mogę, że od tego, który was łaską Chrystusa powołał, tak szybko chcecie przejść do innej Ewangelii.
Innej jednak Ewangelii nie ma.
Są tylko jacyś ludzie, którzy sieją wśród was zamęt i którzy chcieliby przekręcić Ewangelię Chrystusową.
Tak.
Tak, to jest No, bardzo mocne stwierdzenie. Mało tego, Paweł dalej mówi, że e, nawet gdyby anioł wam z nieba wam głosił Ewangelię różną od tej, którą słyszeliście ode mnie,
Z nieba niech będzie przeklęty.
anathema sit.
Bardzo mocne stwierdzenie i to jest najmocniejsze stwierdzenie, jakie pojawia się w listach Pawłowych. Na dodatek Paweł je jeszcze raz powtarza. Powtarzam jeszcze raz, gdyby ktoś, nawet ja, gdybym wam inną Ewangelię głosił, od tej, którą usłyszeliście, niech będzie przeklęty.
Tak. Tak jest.
Bardzo mocne.
Czyli też zobaczmy, że tutaj, e, no faktycznie, to, to jest też fajne takie, bo Paweł, on ma świadomość, kim jest, tak? Czasami to możemy pomyśleć, że właśnie, a to ci apostołowie, czasami można nawet współcześnie usłyszeć, no, że tam brakuje pokory, że za kogo się uważa, <laughs> tak?
Tak. On mówi prawdę.
Że, że, że tu powinien być bardziej taki spolegliwy. Nie, Paweł od razu mówi, tak? Ja wiem, kim jestem i, i wiem, i wiem, od kogo otrzymałem Ewangelię i tego się wy macie trzymać tak samo, tak?
Mm.
Bo cały czas trzeba pamiętać, że tutaj Paweł też e, no, postrzega Ewangelię jako Chrystusa, który odkupuje człowieka z grzechów, ale też daje życie wieczne, tak? Więc jego perspektywa to nie jest perspektywa tylko doczesności, prosperity jakiegoś, ale no tak patrzymy dalej, patrzymy na to, że Chrystus nam obiecuje też y, życie wieczne. Bardzo mocno. U Jana to jest z kolei. Szósty rozdział.
Ach.
Tak.
I też co się pojawia u, u Pawła, co tak na marginesie warto wspomnieć, bo niektórzy z takiego nurtu, e, znaczy nie odnowy w Duchu Świętym, ale takiego ruchu odnawiającego czy odświeżającego Kościół, jak zwał, tak zwał, pragnęliby wrócić do tych pierwszych wieków chrześcijaństwa, bo tam wszystko było takie miłe, wszyscy byli, tworzyli tak, taki trochę hipisowski styl, że wszyscy tworzyli jedno, mieli wszystko wspólne.
Hipisami.
No kurka nie, no bo list do Galatów pokazuje i stwierdzenia Pawła, bardzo mocne dla, do tej wspólnoty, o nierozumni Galaci,
No tak, delikatnie mówiąc.
delikatnie mówiąc, tak, nikogo, nikogo nie obrażając, <laughs> nie uwłaczając, o nierozumni Galaci.
Tak.
Także od samego początku Kościoła zdarzały się trudy, jakieś niezrozumienie.
Niejasności.
Także
Praktycznie nie było dekady, w której Kościół by się nie musiał też mierzyć z jakąś błędną nauką, tak? Bo no tutaj mamy lata pięćdziesiąte, ale zaraz są sześćdziesiąte, gdzie dokeci się dorwali do, do Ewangelii.
tak.
W sumie próbując ożenić idealizm z, ze wcieleniem.
Tak.
Tak. Nie wyszło to.
Dokeci, czyli dokein wydaje się, tak? To, że Jezus umarł na krzyżu, to nam się wydawało.
Że miał ciało pozorne po prostu.
Miał ciało pozorne, nie miał normalnego fizycznego ciała, tylko jakieś ciało pozorne. Chrystus nie umarł, bo jeśli Bóg miałby umrzeć, to nie jest Bogiem. No,
No w ogóle, jeśli miałby się wcielić.
tak.
Ale to już jest, to już było.
Tak jest.
Ewangelia Jana. W takim wypadku. Tak? I to, co Paweł też robi świetnego, to pokazuje taką całkowicie uczciwość wobec innych i wobec siebie, tak? Bo on mówi, że słyszeliście moim postępowaniu ongiś, tak?
Tak.
Gdy byłem prześladowcą Kościoła. Także zobaczmy, że Paweł jest tutaj fenomenalnym nauczycielem pokory, która no z jednej strony faktycznie pokazuje to, że no nie zawsze było fajnie, tak?
Mm.
Nie zawsze tam postępował tak jak trzeba, a z drugiej strony wiem, kim jestem, tak? Bo mnie Chrystus powołał i nawet jeśli było nie tak jak trzeba, to teraz jest inaczej, tak?
Dokładnie.
I teraz nawet już nie jestem prześladowcą Kościoła, tak? Mało tego, że to Chrystus mnie powołał bez moich zasług, tak? Bez yy, temu, jak to jest, któremu się spodobało, który powołał mnie w łonie matki mojej i powołał łaską swoją, tak jest.
A, bo tu cytuję Jeremiasza. Tak, tak. Początek proroka Jeremiasza tutaj cytuję. Jeszcze w jednym momencie, w jednym z listów, teraz już nie pomnę, też cytuję Jeremiasza. Podkreślając, no właśnie, darmowość łaski. I że nie musimy wracać tutaj do prawa jakiegoś rytualnego, prawa żydowskiego z obrzezaniem, z tym jarzmem, jak to nazywa.
I że...
No,
Tak jest. I że Bóg no w sobie nie ma względu na osoby w tym względzie. Tak.
tak jest.
Notabene.
Że powołuje nie tylko Żydów, ale powołuje wszystkich i pogan również.
Ko- kogo chce w gruncie rzeczy.
Mm.
I to, co też nas może dziwić, to Paweł od razu też w tym liście jakby opisuje właśnie swoją drogę Ewangelii, że po, kiedy Jezus już go powołał, tak, to od razu zaczął głosić Ewangelię poganom, tak jak to sam mówi, natychmiast, to jest szesnasty werset, jeśli ktoś ma pismo, że natychmiast, nie radząc się ciała i krwi, tak, ani nie udając się do Jerozolimy, którzy, do tych, którzy apostołami stali się pierwej niż ja, skierowałem się do Arabii, a później znowu wróciłem do Damaszku, następnie trzy lata później udałem się do Jerozolimy dla zapoznania się z Kefasem, zatrzymując się u niego przez piętnaście dni.
Dokładnie.
Tak.
Także trzy lata przebywał, prawdopodobnie trzy lata przebywał Paweł na pustyni Arabii i tam Jezus objawiał mu Ewangelię i uczył się Ewangelii.
Tak jest. Zobaczmy, że też no jakby nie od razu, co zresztą w drugim rozdziale mówi, że dopiero później, tak paradoksalnie, dopiero później poszedł zobaczyć, czy nie biegł na darmo.
Tak.
Tak, czy to wszystko się zgadza. E, To, to jest przeciekawe, bo to, że tam powiedzmy Jezus Pawła nawrócił w drodze do Damaszku, to jest jedna rzecz bardzo mocna, ale chyba jeszcze mocniejsze to były te osobiste spotkania z Jezusem, które, które Paweł później musiał mieć, że skoro to zadziałało tak, że on no, nie wytrzymywał, tak jakby nie, pod, nie poddawał pod wątpliwość, tylko od razu tak lecimy, lecimy z tematem.
Mm.
Tutaj mamy Ewangelię, więc nawet już nie czekam, aż ktoś z ludzi mi klepnie, że dobrze to głoszę, że tutaj nie ma żadnych błędów, tylko od razu zaczynam głosić Ewangelię.
Ale to też taka wyjątkowa sytuacja, że sam Chrystus, sam na sam z Pawłem siedział tam te trzy lata na pustyni i go uczył. No, mi to się nie mieści w głowie. <laughs> Jaka szczególna łaska. No i rzeczywiście Paweł jest apostołem. Od razu był świadkiem jego zmartwychwstania, no bo skoro mu Jezus mówi, tak, jest Bogiem, to znaczy, że żyje. No i wszystko, wszystko to, co do niego się odnosi. Ciekawe właśnie, czy tam podczas tych spotkań to o Piśmie Świętym gadali? Jak tam?
Nie wiadomo. Później George Lucas tego zerżnął i była planeta Dagobah. <laughs> Przepraszam, ale... Gdzie Luke spotkał Yodę.
O.
Przepraszam za porównanie, Panie Jezu, nie? Ale, ale no jakby nie patrzeć, historia zbawienia jest kalką dla praktycznie większości takich opowieści, które gdzieś tam człowiekowi zapadają w serce, tak?
<laughs> Hmm.
Że, że sama koncepcja nawet reklamy, tak to Marshall McLuhan chyba mówił, tak, że, że koncepcja reklamy jest właśnie zrobiona według historii zbawienia.
O.
Ale dobra, wracajmy do listu, do listu do Galatów. Jeśli to nie był pan Marshall McLuhan, to przepraszam twórcę tej koncepcji.
Pozdrawiamy.
Pewnie już nie żyje.
Też pozdrawiamy.
Też pozdrawiamy. Tak.
Świętych obcowanie.
Tak jest. No, co daj Panie Boże, amen.
Jakoś tak.
Tak, i Paweł mówi wprost tak samo, że ym, on osobiście pozostawał nieznany całemu Kościołowi. Tak, tylko gdzieś tam faktycznie docierały wiadomości, że ten, który Kościół prześladował, e, teraz głosi Ewangelię. Tak, zobaczmy, że tutaj no to musiała być niesamowita też informacja. Zresztą jakby taki skrót tego mamy w dziewiątym rozdziale właśnie Dziejów Apostolskich, tak? Kiedy Ananiasz, to jest dziewiąty chyba jeszcze, czy dziesiąty?
Tak. Dziewiąty.
Dziewiąty. No grunt, w tych okolicach,
Mhm.
że...
Oj, nie wiem, czy nie wcześniej.
Co, nie no, w dziewiątym rozdziale jest nawrócenie Pawła, a tam chodzi mi o An- Ananiasza, że, że Jezus wskazuje Ananiaszowi, żeby poszedł i nałożył ręce na Pawła, na co Ananiasz mówi, zaraz, zaraz, <laughs> ten człowiek, tak, ten...
Ach. Panie, słyszałem, że ten człowiek wiele zła uczynił twoim świętym w Jerozolimie. Ma też listy, żeby ich więzić.
tak,
I przyszedł tu.
tak. To jest niezłe w sumie, że chrześcijanie mają taki otwarty przystęp do Pana Boga, tak, że to jest jakiś taki targ, to nie jest bóstwo, które, z przeproszeniem, tak, które wymaga bezwzględności jakiejś, tak, tylko ty masz, ty masz na to swoje zdanie, a ja wprawdzie ci powiem, co ja o tym myślę, tak?
Gadasz, rozmawiasz. <laughs> No.
Trzeba być tamim, szczerym, jak Abraham, czyli doskonałym, w sumie szczerym.
Tamim. Mhm.
Tak. I dopiero y, w drugim, w drugim rozdziale właśnie Paweł podkreśla też jakby nowość tej nauki, którą, za którą no opiernicza Galatów, tak? Bo mówi, że przybył po czternastu latach do Jerozolimy, właśnie żeby się upewnić, czy nie biegł na próżno, i wziął ze sobą Tytusa. I mało tego, nikt Tytusowi nie kazał się obrzezać, pomimo to, że on był Grekiem. Tak?
Tak.
I
No i po czternastu latach tam był przez jakiś czas właśnie i z Piotrem się spotkał wtedy, tak? To było wtedy? Pierwszy raz?
a nie drugi? Drugi, bo najpierw tak, bo już później to chyba w kwestii, bo z Barnabą tam poszedł, z Barnabą i z Tytusem.
Ach, bo to mówi...
Czyli musieli poustalać to i owo o poganach. To nie był też, tak, to chyba kwestia soborowa była już wtedy.
Pogadać. No.
No. Tak więc, więc tutaj jakby też przy tej okazji odkrywają, że Paweł mówi wprost, tak jak Ewangelia została podana Piotrowi do głoszenia wśród obrzezanych, tak widocznie Panu Bogu się spodobało, żeby Paweł głosił Ewangelię pośród pogan, pośród osób nieobrzezanych, tak? Co też staje się zupełną nowością, bo tutaj no, poza chrztem praktycznie nie mamy żadnej zewnętrznej przynależności, co zresztą sprawiło, że chrześcijaństwo stało się dosyć popularne, ale też i chrześcijanom narobiło trochę bigosu.
Tak.
Tak, bo później podczas prześladowań no, byli oskarżani jednak o ateizm. No, się nigdzie nie modlą, tak <laughs> nie macie figurek.
No.
Cesarzowi nie składacie różnych takich rzeczy.
Ale też co warto podkreślić tutaj, taki troszeczkę może <clears throat> poboczny temat, poboczna myśl, Że też trzeba obalić ten mit, jakoby chrześcijaństwo było religią jedynie dla ubogich.
Nie, to było bardzo powszechne.
Zawsze chrześcijaństwo jest dla każdego i dla człowieka, którym jest ubogi czy biedny, i dla tego, który ma mnóstwo hajsu i kasy.
Tak, zresztą, zresztą, no, sama postać Jezusa, tak, na to bardzo mocno wskazuje, no chociażby to, że rzucano losy o jego suknię, która była cała tkana.
Dokładnie.
A taka rzecz to trochę kosztowała. Ktoś Jezusowi taką rzecz tak zasponsorował.
Zrobił na zamówienie, no.
Miał po prostu ubranie na wymiar. Tak. A z drugiej strony spokojnie Jezus tak samo mógł pójść do, do kumpli świętego Mateusza, którzy gdzieś tam byli na uboczu, tak, nie miał problemów, żeby być, yy, tak, dotykać osób chorych, żebraków.
Tak.
Że chrześcijaństwo do z, samej, z samego Jezusa jest uniwersalne. Że Bóg jest przecież taki. <laughs> Także Bóg jest dla każdego. Ale też Paweł, no podkreśla, podkreśla, zobaczmy, że podkreśla tutaj znaczenie świętego Piotra od razu, tak? Bo po, po raz kolejny się pojawia to, że z Kefasem się spotkał. Tak? Czyli, że tutaj e, Piotr faktycznie odgrywa bardzo znaczącą rolę w tej pierwotnej gminie chrześcijan, co nie znaczy, że Paweł mu nie utarł trochę nosa.
Ale to może sobie zostawimy na kolejny odcinek.
Możliw.
Możliw.
Możemy.
A niech będzie, a niech nasi słuchacze sobie przeczytają, jak to było do tego momentu.
Tak, bo... Tak jest. Pomimo wielkiego szacunku, jednak coś się takiego podziało, że tutaj Kefas, no od tego, którego można powiedzieć, potwierdził jego nauczanie, no dostał też trochę po nosie, słusznie zresztą, co Paweł też mówi, bo mu się należało.
Tak jest. Mhm. Nie ma udawania, kurka.
Tak jest.
Ale to już
Po szczerości trzeba być. Dobrze, także... Dobrze także. Za tydzień jest Boże Narodzenie.
jest.
Więc nie wiem, czy coś będziemy do tego czasu tworzyć.
A, no tak, bo to dwudziesty piąty to jest piąteczek.
Tak jest. Cały czas polecamy komentarze pallotyńskie, które są udostępniane na Palloti F M.
No. Mhm.
Tak? Na stronie na Facebooku, także są ciekawe, mądre i po prostu Boże.
Tak.
No i do zobaczenia jakoś chyba.
Do zobaczenia. Jakby, jakby co, jakbyście tam mieli jakieś konto na YouTubie, to dajcie łapkę w górę, dajcie subka
Tak. Dzwoneczek ciśnijcie, co by wam przychodziło, że coś nowego jest.
i my będziemy dzwonić.
Jeśli coś będzie nowego.
O, odzwaniać. <laughs> Będziemy odzwaniać.
Odzwaniać.
Tak, także dzięki serdecznie tym wszystkim, którzy już teraz nas gdzieś tam oglądają. Trzymajcie się z Panem Bogiem i w sumie tyle wystarczy, bo jak jest z Bogiem, to jest wszystko.
Pa, pa.
Także z Bogiem wam.